We're here to present the award for the best achievements in special effects during the past year.
Pogadajmy o Oscarach w kategorii najlepsze efekty specjalne. Mamy 5 nominowanych. Pora się każdemu przyjrzeć i zastanowić, który najbardziej na Oscara zasługuje. Kubo i dwie struny. Tutaj jako efekty trzeba wziąć pod uwagę cały film. Wszystko jest wykonane niesamowicie szczegółowo, dokładnie, konsekwentnie, ale moim zdaniem to nie jest to coś, co trzeba mieć, żeby zdobyć Oscara za najlepsze efekty. Doktor Strange. Moim zdaniem tylko troszkę unowocześniona i ulepszona i uładniona incepcja plus ten standardowy marvelowy pakiet niesamowitych efektów. I nie zrozumcie mnie źle, tu są naprawdę wbijające w fotel mozaiki architektoniczne. Jednak moim zdaniem to nie jest to coś, tak jak w przypadku Kubo, co trzeba mieć, żeby dostać statuetkę. Księga dżungli, czyli zwierzęcy realizm jeszcze dotychczas nieosiągnięty, cały świat wygenerowany w komputerze rodem z Awatara. Po prostu na jeszcze wyższym poziomie niż był Awatar, ale tutaj momentami ten ludzki czynnik nie był aż tak dobrze dopracowany. I było widać po prostu, że Mowgli nie pasuje czasami do swojego otoczenia, jest tam wklejony. Nie tak jak Jake Sully, który całkiem pasował do swojego otoczenia. No więc dlatego moim zdaniem szansa na Oscara spada. Łotr 1. Tutaj nie było żadnych niedoróbek, wszystko śmigało jak należy, miks efektów komputerowych i praktycznych, zgodnie z nowym gwiezdnowojennym standardem ustawionym przez Disneya. Do tego niektóre oszałamiające widoki, wybuchy na taką skalę, jaką jeszcze nie było. Tarkin zmartwychwstały i nostalgiczne odwzorowanie wizualnego klimatu Nowej Nadziei. I moim zdaniem Gwiezdne Wojny to Gwiezdne Wojny i zawsze były pionierem efektów specjalnych i mają szansę na wygraną.
I ostatni kandydat to Żywioł Deepwater Horizon. Film oparty na faktach i wydawałoby się, że ten film ma najmniej do powiedzenia w temacie efektów specjalnych. Nie jest to jakiś wielki blockbuster, nie odbił się wielkim echem, ale po obejrzeniu stwierdzam, że może to jednak ten film ma najwięcej do powiedzenia, ponieważ Armagedon i piekło na ziemi, chociaż w zasadzie to na wodzie, ale no, to też się wlicza w sumie do efektów specjalnych, ale to jeszcze nigdy nie wyglądało tak pięknie i hipnotycznie. Wybuchy zawsze jednak wydawały się trochę sztuczne, niepasujące, przerysowane, jednak tutaj wszystko jest po prostu idealnie zgrane, że <laughs> trochę czuć ten sam strach, który czuli pracownicy Deepwater Horizon.
Podsumowując, moim zdaniem to dwóch ostatnich nominowanych zasługuje najbardziej na Oscara. Gwiezdne Wojny z sentymentalnego i artystycznego punktu widzenia, a Deepwater z technicznego. Jeśli uważasz tak samo albo uważasz inaczej, to zostaw komentarz. Chętnie włączę się w jakąś dyskusję.